Cause the music does me good and it gets me, it, it gets me every time.
Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dwie race świetlne, które dostałem od dystrybutora Dextrim. Jest to raca czerwona i raca biała. Producent firma Albatros, są to włoskie race. Mam nadzieję, że złapał ostrość kaczorek. Złapał ostrość. Jest to flara czerwona, mamy ostrzeżenie. Wytwarza gorący czerwony płomień. Nie wiem, czy złapie. Złapał ostrość.
Złapałem. Mhm.
Czas trwania około sześćdziesiąt sekund, bezpieczna odległość jeden metr.
sześć sekund.
My mhm. oczywiście będziemy je trzymać w dłoni, kaczorek będzie je trzymał, ja będę nagrywał i wytestujemy sobie, yy, czy faktycznie palą się sześćdziesiąt sekund, moc światła, jaką dają te race, która jest ładniejsza, czerwona czy biała, i ilość dymu, bo niektórzy lubią race włoskie, race morskie, yy, że dają po prostu bardzo dużo dymów, a nie dymu, a niektórzy po prostu lubią, jak raca mało dymu wydziela. I w moim przypadku wolałbym, żeby takie race wydawały, dawały mniej dymu, ze względu na to, jak ja chodzę na urbexy, że jak odpalę w jakimś pomieszczeniu, w jakiejś jaskini, to żeby po prostu ten dym mi nie uprzykrzał życia, nie... Pies mnie po nodze szarpał. Jest tam na, nasz, ma, nasz mały Picasso. Jak tak urósł, taki mały Żydek się zrobił. No i dobra, i bierzemy się za nagrywanie. Mam dzisiaj taką ładną pogodę i inne warunki atmosferyczne, inny krajobraz. Jesteśmy w Tomaszowie Mazowieckim. Pozdrawiam wszystkich z Tomaszowa, a więc lecimy z tematem. No to zaczynamy teścik. Najpierw leci czerwona raca. Oczu, ale...
Fajnie. Nie jedzie, bo to tam wszyscy
No, powiem wam, że naprawdę bardzo mocne światło. Ilość dymu, no dość dobrze dymi. No dość mocno dymi. Zapomniałem wam powiedzieć, że cena jednej takiej racy to około dziewiętnastu złotych. No. Dość długi czas palenia. Będzie coś około minuty zaraz. Słabnie już. Ale cały czas.
No, czas około minuty palenia. Kaczor, ale masz świetlny miecz. Ja pierdzielę, ale to fajnie wygląda. Ty, ten metal się zaczął topić tutaj.
No.
Zobaczcie, ten metal tu się zaczął topić, czyli...
To już w ogóle nie dotykać tego, bo...
Czyli trzeba zwracać uwagę, żeby ten metal jak się topi, żeby wam po prostu nie kapnął, bo to naprawdę może być dość nieprzyjemne. Teraz lecimy z białą. No powiem wam, że biała daje faktycznie biały kolor. Taki... Ale jest, nie no, troszeczkę słabsza. Zdecydowanie słabsza bym powiedział od czerwonej. Dymi dość mocno. Kaczor mi ucieka. No biała to dymi bardzo intensywnie. O, patrzcie, jaka sikiera. O tym właśnie mówiłem, jak coś bardzo mocno dymi. No i biała zdecydowanie krócej się pali. Nie no, chociaż ci powiem, że około sześćdziesięciu sekund było. Czerwona troszeczkę dłużej się paliła. No i standardowo też mamy tutaj rozgrzany pręt do czerwoności. Dobra, lecimy z białą flarą Albatros. Kaczorek coś wymyślił. Wyciągnij ją na chwilę. Jak dobry stroboskop. No. Ale bulgocze.
Jaką serę zostawiła.
No widzę właśnie. Ale ta troszeczkę mniej dymi. A nie, bo silny wiatr jest, dlatego. Dymi, dymi też.
Halo! Grzechu! Ratujta!
<laughs> I koniec.
Świeczka zgasła.
Świeczka zgasła.
Ty nic nie widzę. Hej! Ta! Sto! Z mostu.
Zobacz, jak świeci na błąd.
O, aż droga oświetla. No, drzewo oświetla. Robi wrażenie. Zrobię zooma. Czy go będzie widać? Ledwo co, a widać. Kurde, Gandalf czerwony. <laughs> Niebie czerwonym płomieniem.
Dobra, wyłącz. Nadszedł czas na krótkie podsumowanie owych rac morskich Albatros i muszę wam powiedzieć tak, jeśli chodzi o racę czerwoną, bardzo mocne, intensywne czerwone światło daje dość dużo dymu i dość długi czas palenia, ponad sześćdziesiąt sekund. Jest to bardzo fajna raca morska. Moja ocena dla tej racy jest to dziewięć na dziesięć. Teraz przejdziemy do oceny białej racy morskiej. I raca biała zdecydowanie krócej się pali, około sześćdziesiąt sekund, ma zdecydowanie słabsze światło i także dymi. Moja ocena dla racy białej jest to ocena siedem na dziesięć. Teraz zapytam się Kaczorka, co sądzi o owych racach morskich.
Eee, ja sądzę, że o wiele czerwona, że czerwona jest o wiele lepsza. Eee, ja jej daję dziewięć, nawet z plusem, bo w sumie za cenę taką... Jaką ona miała cenę?
dziewiętnaście złotych jedno.
To ta, to, opła- to opłaca się taką za zakupić, tak.
Duży plus, że ciągniemy za sznurek,
Można normalnie w łapie i że pod wodą się normalnie pali.
jest wodoodporna.
Tak, i no ja jej daję ten, a białej, białej to w sumie tak słabo światło oddawała, to ja bym takiej dał może z siedem z minusem na dziesięć.
Biała była zdecydowanie słabsza. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Gorące podziękowania dla dystrybutora Dextrim za podesłanie mi owych rac. Jeśli macie jakieś pomysły, jak możemy te race przetestować z kaczorkiem, piszcie mi w komentarzach, to je przetestujemy. To byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Na razie.
Cześć wam!